O, tak to wygląda w dzień. <clears throat> Słoneczko dzisiaj świeci, jest bardzo ładnie. Właśnie się przed chwilą włączyła, bardzo cichutko teraz chodzi. To jakby to jest firma, która mi akurat to robiła. Jestem bardzo zadowolony. Nieduża firma, więc <clears throat> nie biorą dużo nakładów finansowych. To jest tam mała ekipa. Tak to wygląda. Tutaj wyszli tą rurą. Nie jest to jakoś tam super zaizolowana. Ona jest oryginalnie w tych izolacjach, tej piance, która <clears throat> jest normalnie, bez żadnych dodatkowych elementów. To sobie wchodzi. Wiadomo, to nie jest monoblok. W monobloku jednak te całe ciepło idzie z tej strony, więc musi być bardziej zaizolowane. A tu sobie idzie w ścianie i wchodzi do góry na piętro, tam do góry. Pod bardzo dużym skosem, bo tu jest wejście, a wyjście jest tam w ścianie na piętrze. Tam pod ukosem 45, jak nie więcej stopni. Tak wygląda z tyłu. Delikatnie trzeba uważać, żeby nie pozaginać tych blaszek, bo to wszystko jest jednak na wierzchu. Ale dosyć ładnie tutaj wygląda. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz jest tam 7 stopni w plusie, więc mamy tam 1 kW pobiera maksymalnie i daje około 4 kW. I sobie tak wolno raz na dzień się włączy na ogrzewanie wody i wtedy faktycznie tą sprężarkę słychać dosyć mocno. Może następnym razem uda mi się nagrać. Mamy w tej chwili miesiąc prawie, pojutrze będzie miesiąc i zużyło 660 kW, czyli mniej więcej na miesiąc 700 kW, co przelicza się na około 440 zł miesięcznie ogrzewanie. To jest stary budynek na kaloryferach, więc w porównaniu do gazu, gazem miałem rachunki 2000 raz na 2 miesiące, czyli około 1000 miesięcznie. Teraz pewnie by było o wiele więcej, nawet porównania nie ma, bo to jeszcze po starej cenie było. Teraz gaz jest 2 razy droższy dokładnie, więc miałem ostatnio fakturę za cały grudzień i połowę stycznia. I za grudzień wyszło tyle samo, co za połowę stycznia.
Więc to jest straszne. Więc nawet nie mam teraz porównania. Musiał sobie przeliczyć te wartości zeszłoroczne i pomnożyć razy wartość teraz po tych zmianach. Niby VAT jest zmniejszony do 8 chyba z 23, ale to tylko do maja. Więc zobaczymy, co będzie dalej. Jeśli o gaz chodzi, na dzień dzisiejszy już jestem niezależny od gazu. No i tak sobie to chodzi. Z reguły bierze przy takich temperaturach tam 0,8 kW. Się włącza raz na jakiś czas. Nie wiem, jak tam ściąga dźwięk <clears throat> sprężarka. Tutaj położyłem sobie taką płytkę ściekową. Tutaj są te dziury. A tak naprawdę jak jest znaczy ten odszranianie się zrobi, to wtedy leci tak bokami, tam połowę na płytkę, połowę tutaj, ale tutaj jest pozbruk, więc tam dalej jest kratka po zbruku, więc nie ma problemu. Tego co widziałem, to najbardziej leci z tej strony, tymi dziurami tutaj, jak już jest odszranianie. Ewentualnie tutaj mogę sobie położyć z tej strony jakieś, żeby w kamyszki sobie tam spływało. No ale bardzo mi się podoba te nóżki. Bardzo stabilne, delikatne. Potem sobie tylko taki płotek tutaj ażurowy, drewniany wkoło niego założę, żeby tutaj tak nie eksponować, jak się tam w piłkę na przykład z młodym pogra, to żeby nie uderzało w to. To takie krótkie uzupełnienie tego pierwszego mojego filmiku, gdzie właśnie po nocy nie było nic widać, a tutaj już widać. To powodzenia przy waszych inwestycjach. Będę wdzięczny, jak będziecie się też chwalić swoimi, znaczy chwalić, żebyście dali znać, jak tam wychodzi u was, jakie macie domy. Właśnie warto powiedzieć na samym początku, jaki to jest dom, jak jest ogrzewany. Wiadomo, pompa ciepła lubi podłogówkę, ale w tej chwili mam zasilanie przy takich zerowych temperaturach 38-39, więc niewiele więcej niż podłogówka, a na kaloryferach bardzo fajnie się sprawdza. Dobra, kolejny filmik zrobię, jak będziecie, możecie tam sobie kliknąć te subskrypcje czy coś, to będę widział, albo coś napiszecie, będę widział, że was to interesuje, to będę was informował, jak to działa z miesiąca na miesiąc. Teraz jak się ciepło zrobi, mamy marzec, jak to wygląda przy rachunkach.
Kolejnych. Na razie jest super. Czekam na fotowoltaikę. Niestety ta fotowoltaika pewnie będzie dopiero za jakiś czas, bo ona będzie z dofinansowania z gminy, więc myślę, że dopiero za 2 miesiące będzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, czy 5 kW wystarczy na pokrycie tutaj tej pompy. Z tego co wiem, to taka pompa przy tych ilościach, które teraz bierze, to tak przeliczałem, mniej więcej około 5 kW potrzebuje rocznie. Więc no instalacja 5 kW nie da nam 5 kW, bo już 20% nam pobierze energetyka, w zależności też od roku. <clears throat> No i tak to wygląda. Z takiej bliskiej odległości prawie nie słychać. Mniej więcej tutaj z 5 metrów, no, z 8 metrów prawie nie słychać. Dobra, to do następnego. Na razie.